Cześć! To jest właśnie ten moment, w którym uświadomiłam sobie, że mam stanowczo za małe studio do nagrywania aż tak dużych kolekcjonerek. Bez zbędnego przeciągania od razu przechodzimy do unboxingu. Wszyscy wiemy, co to jest, więc nie ma sensu robić jakichś, jakichkolwiek wstępów. Natomiast jedyne, co powiem, to zostańcie do końca unboxingu, ponieważ na końcu jest konkurs związany z cyberpunkiem, więc jeżeli chcecie wygrać coś związanego z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, to zdecydowanie polecam. Już otwieramy! Jak ogromne to pudełko jest, każdy widzi, przyznaję, że jak to się mawia, mają rozmach. Naprawdę jest to konkret i przyznaję, że było mi troszeczkę żal pana kuriera, który rano się wspinał na czwarte piętro, żeby mi to przynieść. Zdejmujemy zewnętrzną ochronną tekturkę i tak oto prezentuje się pudełko. Jest ono w formie takiego bloku, e, bardzo fajnego w tych charakterystycznych cyberpunkowych żółtych kolorach. Ciekawe jest tak naprawdę to, ponieważ u góry jest taka wnęka, która pozwala Wam z rączką nosić to, więc muszę przyznać, że jest to bardzo dobrze przemyślany projekt, bo jeżeli ktoś to będzie odbierał w sklepie, to myślę, że naprawdę przyda się właśnie taka rączka do zaniesienia tego do domu. Ja to dostałam oczywiście kurierem, ale wyobrażam sobie osoby, które przychodzą do sklepu, odbierają swojego cyberpunka i dostają takiego kloca. Dlatego rączka bardzo na plus. O! Ten karton się zdejmuje ewidentnie z góry. Szczerze mówiąc, nic tu nie ma absolutnie. Poza nowym spojrzeniem na świat. Jakie echo. I ponownie mamy troszeczkę mniejszego klocka. Słodki smak nowej kolekcjonerki. Hmm, w środku wygląda to w ten sposób. Po raz kolejny bardzo ciekawy i bardzo pomysłowy design ogólnie, jak to po prostu powinno wyglądać. Tutaj najprawdopodobniej jest figurka, którą wyciągniemy za chwilę. Natomiast tutaj macie taką specjalną rączkę, która pozwoli Wam wyciągnąć zawartość dodatkową, co też jest według mnie bardzo, bardzo fajne. Jest to bardzo techniczny projekt, co wiąże się w sumie z cyberpunkiem, więc doceniam, jak to zostało to zaprojektowane w całości. Mała wskazówka, musicie poćwiczyć bicepsy, zanim będziecie otwierać tę kolekcjonerkę. Hmm. Przyznaję, że po raz kolejny bardzo sexy, bardzo fajny wzór opakowania na zawartość dodatkową, najprawdopodobniej z grą. Wygląda jak ta, taka walizka, którą ponownie można chwycić i nosić. Super! Z przodu znaczek cyberpunka. Wewnątrz wygląda to w ten sposób. Wygląda naprawdę świetnie. Wow! Wow! Jestem naprawdę pod wrażeniem. Tutaj są, tutaj jest taka folika, pod którą skrywa się gra. Na tej folii są podpisy wszystkich twórców gry.
Według mnie kozacki pomysł, w jakiś sposób doceniający ludzi, którzy po prostu stworzyli to, tą grę. Bardzo fajny. A pod spodem oczywiście gra. Po prawej stronie mamy artbook i dodatkową zawartość. Za chwilę przejdziemy do tego. Najpierw zobaczymy sobie grę, ponieważ ma być tutaj steelbook, więc jestem bardzo ciekawa tego steelbooka, jak on wygląda. Jeśli w trakcie otwierania w ogóle będę się mylić, przejęzyczać, to musicie mi wybaczyć, ponieważ naprawdę <laughs> jestem podekscytowana dzisiejszym unboxingiem strasznie i e, w ogóle dzisiaj jest chyba najlepszy dzień mojego życia. O, nie ma tu steelbooka, okej. Steelbooka nie ma, ale jest gra. Gra na dwóch płytach Blu-ray, więc trochę instalacji będzie. Zaraz po unboxingu lecę instalować. Natomiast w środku znajdują się naklejki cyberpunkowe. Bardzo fajne, dwa razy Samurai, dwa razy Cyberpunk, jedno Night City Heat. Ciekawy gadżet, dodatek. Poza grą, akurat w tym zestawie znajdowało się kompendium wiedzy o świecie gry. Ciężko, żeby to było jakieś wielkie kompendium, no okej. Raczej będziecie musieli dokupić tą osobną książkę, ale taki przekrojowy dodatek. Dodatkowo plakat miasta się znajdował akurat tutaj. Oto plakat miasta, będzie tutaj trochę zwiedzania. Wprawdzie sam plakat nie wygląda imponująco, żeby to miasto było jakoś specjalnie ogromne, ale wydaje mi się, że to jest coś, co dopiero zobaczymy grając w grę, jak wielka jest tak naprawdę cała gra i całe Night City. Dodatkowo w pudełku z grą znajdował się zestaw kartek pocztowych z różnych dzielnic miasta Night City. Bardzo fajne, taki typowy klimat kowbojski. Tutaj mamy z kolei ewidentnie bardziej takie japońskie klimaty. I ostatnie, typowa wakacyjna pocztówka z Pacyfiki. Kolejno przechodzimy do zawartości tej, która znajduje się po prawej stronie, czyli tych dodatków. Zaczniemy od tych mniejszych pudełek, które są w takim <laughs> bardzo fajnej formie, trochę jak pudełka z zapałkami, takie przerośnięte pudełka z zapałkami. Zobaczymy, co się akurat tutaj znajduje. Jest to brylok do kluczy. Hmm. Przysięgam, że jak na to patrzę, przypomina mi się DeLoreana, serio. Brylok do kluczy w formie samochodzik. Wow, to ma ruchome kółka. Tu jestem pod wrażeniem, bo to ma ruchome kółka. Myślałam, że to będzie po prostu taka solidna figurka, ale tym naprawdę można jeździć. Przecudny, lśniący, wspaniały, naprawdę aż mi żal go używać. Kolejny element w bardzo fajnym, malutkim pudełeczku są to piny. Są to piny e, Night City Heat i Multitech. Dwa piny w takiej bardzo fajnej, delikatnej, tej mięciutkiej gąbce, którą <laughs> bardzo lubię dotykać. Nie będę tego za bardzo wyciągać, zrobię Wam tylko i wyłącznie zbliżenie, abyście się mogli przyjrzeć, jak to wygląda. Bardzo solidnie wykonane, przyjemne, jeżeli jesteście fanami pinów, to na pewno jest coś dla Was.
Pudełeczko numer trzy. Naprawdę uwielbiam te <laughs> pudełeczka, serio, miała, mogłabym mieć cały zestaw tych pudełeczek. To jest zestaw naklejek. To jest zestaw naklejek z frakcjami najprawdopodobniej. Nie wiem, jakoś naklejki specjalnie do mnie nie przemawiają, muszę przyznać. O, jest tego zdecydowanie więcej. Na początku myślałam, że po prostu jest to zestaw naklejek taki niemal identyczny, wszystko w stylu Arasaka i trzydzieści razy, a w rzeczywistości jest ich dużo więcej. Każda z naklejek jest w nieco innym stylu, tak samo jak świat y, z całego cyberpunka ma być w zupełnie odmiennym stylu każda dzielnica, więc to też fajny, bardzo fajny gadżet. Chociaż nie jestem wielkim fanem naklejek, to myślę, że akurat w tej wersji są one zdecydowanie fajniejsze niż po prostu takie, nie wiem, dziesięć takich samych naklejek, albo na przykład kiedy dostajecie w kolekcjonerce cztery naklejki i wiecie, macie się cieszyć. Tutaj jest konkretny pakiet. Ostatnie przecudne pudełeczko. Mamy tutaj naszywki, naszywki, czyli coś, co nosiłam bardzo, bardzo dużo w liceum, ale to już nie te czasy, kiedy noszę naszywki. Jeżeli lubicie naszywki, to będzie coś dla Was. Ja już po prostu zwyczajnie ich nie używam, ale doceniam. Wykonane są naprawdę bardzo solidnie. Mamy tutaj naszywkę z Wake Up Samurai, mamy taką oto niebieską z trzema gwiazdkami i Night City. Według mnie wykonane bardzo dobrze, wyjątkowo naprawdę solidna robota. Ja osobiście tych naszywek nie będę używać, po prostu minęły te czasy, kiedy używałam naszywki na plecaki, ale na pewno dla kogoś, kto jest zainteresowany, to bardzo fajna rzecz. Podniosłam artbook i znalazłam steelbooka. Zaczniemy od steelbooka. Steelbook wygląda w takim bardzo grafitowym stylu, bardzo ciekawy. Szczerze, z tego co wiem, ma być cała kolekcja steelbooków, przeróżnych steelbooków, zależy w którym sklepie kupicie tego steelbooka, do kolekcjonerki został dorzucony akurat taki. Akurat może nie mój design, bardziej mi się podobają te faktycznie graficzne, z tego co wiem, w Empiku będzie zupełnie inny, w MediaMarkt będzie zupełnie inny, ale doceniam. Tak, nie jestem jakoś specjalnie zachwycona, bo wydawało mi się, że będzie on wyglądał nieco inaczej i akurat nie, jakoś Steelbook mnie nie przekonuje w tej wersji, ale zdecydowanie przeszedł test Steelbooka, czyli jest tytuł na boku, więc bardzo, bardzo dobrze. Tytuł gry powinien być na boku pudełka zawsze. Mamy takie coś, szczerze mówiąc, specjalnie nie oglądałam przed unboxingiem, co tam miało być w tej kolekcjonerce, bo chciałam po prostu się sama zaskoczyć. Ja tą kolekcjonerkę naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dawno temu zamawiałam. Zdążyłam już po prostu zapomnieć od ilości przekładania tej gry, więc no. Mamy coś takiego, co się nazywa N C P D, czyli dowody rzeczowe, Wydział Dochodzeniowo-Śledczy, numer pozycji dwanaście, Detective River World, łańcuch dowodowy. To jest taki przewodnik, który znajdujecie gdzieś w przychodni albo w metrze, totalnie sponiewierany, porzucony, kosztujący ca-, całe dziesięć euro, tudzież dolarów.
Night City, przewodnik dla turystów, z różnego rodzaju dopiskami ludzi, którzy go znaleźli, zużyli, a potem wyrzucili po prostu na śmietnik i potem ktoś go po raz kolejny znalazł, użył jako podstawkę do piwa i po raz kolejny potem wyrzucił do śmietnika. Więc całkiem ciekawy gadżet, wygląda mniej więcej w ten sposób z przodu i w ten sposób z tyłu. Ma takie reklamy, ma niby obdarte boki. Przewodnik jest uzupełniony o notatki ludzi, którzy go podnieśli, dopisali jakieś swoje opinie na temat Night City. Klimatycznie, bo szczerze mówiąc, kto z nas tak nie robił, czekając gdzieś w poczekalni, uzupełniając, wiecie, piękne, cudowne, kolorowe foldery z własnymi obrazkami i e, komentarzami. Chyba że tylko ja tak robiłam. Odkładamy i przechodzimy do dwóch rzeczy, które interesują wszystkich tak naprawdę najbardziej. Mnie jako pierwszy najbardziej interesuje ten oto cudowny artbook. No ja sobie nie wyobrażam kolekcjonerki bez artbooka po prostu. To jest dla mnie w jakiś sposób część integralna kolekcjonerek, pokazanie całej tej artystycznej pracy, którą przeszli twórcy, tworząc całą grę. Więc dla mnie to jest uciecha dla oczu i radość absolutna zobaczyć fajny artbook. Widzę, że są projekty postaci. Później postaram się Wam pokazać troszeczkę więcej. Zostańcie po prostu do końca filmiku, więc postaram się przekartkować artbook, żebyście mogli go obejrzeć troszeczkę dokładniej. Mamy na przykład projekt Johnny'ego Silverhanda, a także V w bardzo wielu odsłonach. Oczywiście głównym bohaterem między innymi całego cyberpunka jest miasto, czyli Night City. I już widzę, że naprawdę spora część tego artbooka jest poświęcona właśnie Night City, mieszkańcom, tego jak wygląda miasto, a także ogólnie stylowi, który jest bardzo ważny w Night City. A teraz to, na co tygryski czekają najbardziej i tak naprawdę wszyscy przyszliśmy tutaj po to, czyli po kawał styropianu. Przyznaję, że jest to zaskakująco lekkie, jeżeli chodzi o całą wagę kolekcjonerki, to wydaje mi się naprawdę ta figurka bardzo lekka. Ostrożnie, aby nic się nie stało. Figurka jest rozbita na trzy części, które po prostu sobie złożymy. Rozumiem po prostu, bo to w jakiś sposób zmniejsza wielkość e, całej figurki, całego pudełka. V w wersji męskiej. Ja będę grać dziewczyną. Hej! Nawet broń jest chroniona. Oraz motocykl. A teraz najtrudniejsze zadanie, czyli jak to połączyć. Okej, ten pan ma z tyłu takie coś. Teraz najtrudniejsza sztuka świata, gdzie trzeba wcisnąć V. Mm. Wow. Wow.
Szczerze, wiecie, wyobrażałam sobie, że ta figurka będzie dużo gorsza. Jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, ale byłam pewna, że po prostu po tych grafikach promocyjnych ona dla mnie wyglądała gorzej niż wygląda w rzeczywistości. Naprawdę. Myślałam, że będzie taka trochę toporna, ale poziom dynamiki tej figurki jest obłędny. Absolutnie obłędny, serio. Wow. To jak to zostało zaprojektowane z każdej strony, zrobię każdą możliwą stronę zbliżenie, więc nie martwcie się. Ale wow, jestem pod szalonym wrażeniem. Jedyne, czego żałuję, to fakt, że nie jest to żeńska V. Po prostu, bo według mnie żeńska V wyglądałaby dużo lepiej, jeszcze z takimi rozwianymi włosami do tyłu, w tak dynamicznej pozie. To bym miała już wszystko, co potrzebuję. Figurka jest naprawdę lekka w porównaniu do tego, co prezentuję. Tak naprawdę najcięższym elementem jest motocykl. W rzeczywistości ta podstawka, ona nie jest aż tak masywna, ona jest najprawdopodobniej pusta w środku. Na niesamowite oklaski na pewno zasługuje fakt, że jest świetnie zakamuflowane miejsce łączenia w ogóle figurek. V tutaj ma opartą tak naprawdę nogę w jednym miejscu i tego nie widać absolutnie, jak się na to patrzy z boku. Dodatkowym atutem dla mnie jest fakt, że kiedy dotkniecie w ogóle całej figurki, to super mi się podoba, ale te opony ewidentnie są zrobione z nieco innego materiału, takiego bardziej przypominającego faktycznie opony. Jest po prostu ta część nieco bardziej, wydaje mi się, plastyczna niż ten element, którego zrobiony jest sam motocykl, bo tutaj jest ewidentnie twardy ten plastik. Świetne jest też cieniowanie w ogóle na jeansach V, więc jestem absolutnie pod wrażeniem. Jestem tak pod wrażeniem, że nawet nie wiem, co mówić. <laughs> Hmm, ja już jestem absolutnie zakochana. Okej, przechodzimy do konkursu. Natomiast po konkursie, jeżeli kogoś interesuje takie spokojniejsze zbliżenia na całą figurkę, to zapraszam po prostu po konkursie, po szczegółach. Będzie możliwość obejrzenia sobie tego bardziej dokładnie. Po prostu zrobię takie więcej zbliżeń, szczegółów niż tak jak to teraz pokazuję, a także artbook. Tymczasem przechodzimy do konkursu, moi drodzy. Idą święta, a ja mam dla Was kolejne prezenty. Jeden konkurs ledwo co się zakończył na kanale, tymczasem ja już Was zapraszam na kolejny konkurs, tym razem związany z tematem tego miesiąca absolutnie, czyli z cyberpunkiem. Do wygrania jest jedna nagroda niestety, ale za to jaka? Jest to figurka Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jest to sam Johnny Silverhand. Świetna, świeżutka, nigdy nie odpakowana figurka od McFarlane Toys, według mnie bardzo fajna, możecie sobie go ułożyć jak bardzo chcecie, tam z gitarą, on sobie może ma wymienne ręce, Ma jakiś flask do wypicia, jakiś tam alkohol, wiecie, po godzinach trzeba ogarnąć. Jeżeli macie ochotę wygrać akurat tą figurkę Johnny'ego Silverhanda na nowy rok, ponieważ konkurs będzie trwał do końca roku, więc macie troszeczkę czasu, to y, zapraszam do udziału. Tymczasem zasady są bardzo proste, bo wystarczy polajkować to wideo, y, zasubować kanał GramAnia, y, musi być zasubowany w momencie trwania konkursu i wynika to z tego, że kiedy ktoś wygra, to jeżeli nie ma zasubowanego kanału, to po prostu nie będzie wiedział o tym, że wygrał tak naprawdę. I po trzecie odpowiedzieć na pytanie konkursowe, które brzmi, czy gralibyście żeńskim V, czy męskim V w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i dlaczego akurat żeńskim albo męskim V? Każda forma odpowiedzi jest dowolna. Komentarz musi się znaleźć pod tym filmikiem właśnie, pod tym unboxingiem. Konkurs trwa do końca tego roku, czyli do, tak naprawdę do końca grudnia, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie dokładne zasady opiszę jeszcze raz pod filmikiem, żebyście sobie mogli na spokojnie przeczytać i zapoznać się z regulaminem. Tymczasem życzę Wam powodzenia, życzę Wam bardzo fajnych, dobrych wieczorów spędzonych w Night City. Tymczasem ja już lecę instalować grę, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. Ponadto wiem, że tam są dwa patche ponad czterdzieści gigabajtowe, więc to naprawdę będzie trochę trwało. Cześć i widzimy się w Night City.